Teraz e, nasze kamery na Beatę Kowalczyk, piłkarkę września naszej P G N I G Superligi Kobiet. Fantastyczny start w tym sezonie wybitnej golkiperki. Beata Kowalczyk odbiera nagrodę ufundowaną przez firmę Balticus, oficjalnego partnera P G N I G Superligi Kobiet.
Wielkie brawa i wielkie gratulacje dla Beaty Kowalczyk, najlepsza zawodniczka września P G jeden do zera dla Startu Elbląg.
No ale nie będzie łatwo jej tu wygrywać z Wiertelak. Wiertelak na jeden do jednego w bramce. Nie doszła piłka do Bojicic, jest w kontrze Wiertelak. Chirurgiczne podanie od Kowalczyk. Mariola, Wiertelak, Kobierki na plus jeden.
Już na prowadzenie.
Koprowska w drugiej linii z rzutem potężnie w samo okienko w jej stylu. Zorica Despodowska. Wiola Pająk. Rzut wolny dla Kobierek. Koprowska z rzutem, zaskakująco. Brawa dla Moniki.
Monika Koprowska.
Jaszczuk, Jaszczuk, to jest jej akcja, ale się przecisnęła Białorusinka. Uwaga. Jaszczuk! Anna Jaszczuk! Choromańska. Uwaga, ma więcej miejsca i wyprowadzona Jaszczuk! Cóż robi Beata Kowalczyk? Elbląg na minus dwa. Fauluje Koprowska. Pięknie wypatrzyła Cygan. Nie ma gola! Beata Kowalczyk! Wszyscy widzieli tę piłkę w siatce, ale ona wyciągnęła polskiego szczypiorniaka i teraz jaka prosta strata. Jest w kontrze Wiertelak, ale piłka do Natalii Janas. Janas skutecznie, ale tu trzeba rzucać. Bułka z masłem dla Kowalczyk, ale jest dobitka. Milica Rancic. Kucharska, Janas nie ma jak z tego rzucić. Kucharska, trudna pozycja, ale szczęśliwie. Rykoszet. Wbiega Ilnicka, Despodowska, ale rzuca Macedonka. Tomczyk, ostrzeżony o grze pasywnej, Jana z rzutem! Tego się chyba nikt nie spodziewał. Zły róg obrała Kepesidu.
Natalia Janas.
A dla Janas jest to dzisiaj Rewicz, Tomczyk do środka, więcej miejsca ma Despodowska, no z takiej pozycji to, to ona może dziurawić tylko siatkę. Nabiera się jeszcze większego respektu. Teraz piękna piłka do Szczepanik, tak właśnie trzeba kończyć tę akcję. Tomczyk. Tomczyk, a tutaj Despodowska. Stapurewicz, Stapurewicz teraz bliżej. Broni to wszystko, Kowalczyk znów będzie dobijać. Rancic, przerzutka, bardzo ładnie zrobiła to Serbka. Przegrały też w derbach z Zagłębiem. Teraz wypatrzona Janas. O, dziewczyn w niebieskich strojach. Despodowska! No, zabawiła się teraz Macedonka. Postraszyła rzutem Gędłek.
Agowicz, Stapurewicz, tam faulowała Agowicz w takim momencie. Dwie minuty kary dla Czarnogórki. Szczepanik. Waga. Joanna Waga. Despodowska. Nie było mocnych na jej rzut w pierwszej części spotkania. Zorica Despodowska. Waga Pękala. Jaszczuk. Hanna Jaszczuk. Waga Pękala z rzutem. Tak jest, Alicja Pękala. Dwa tygodnie z Jarosławiem. No, fenomenalnie rzuca Zorica Despodowska, naprawdę. Czy wygrała to starcie, próba dogrania do Choromańskiej. Tańczy na nogach. Jaszczuk zrobiła przewagę. No piękna wreszcie taka akcja. Wcale nie prosta Elbląga. Nikola, Waga, Szczepanik, niełatwa pozycja, ale trafia Nikola. I Despodowska, Tomczyk, Kepesidu! By tutaj rzucać właśnie tak, Paulina Stapurewicz. Agowicz, Stapurewicz, broni to Zima. Zima, ależ piłka do Wiertelak! Kepesidu, ależ akcja tutaj w Kobierzycach. Zorica Despodowska. Mają mniej doświadczenia gry w seniorkach. Jezus Maria, Zorica Despodowska.
Zorica Despodowska, bramka numer dziesięć w dzisiejszym meczu.
Liśka Buklarewicz faulowała teraz Jaszczuk. Jaszczuk przepięknie do Choromańskiej. No i pozostałe mecze naprawdę dobre, a teraz ma swoją bramkę Karolina Wicik.
Karolina Wicik, trzydzieści dwa do dwudziestu pięciu.
No i ostatnie sekundy Agowicz broni Zima.
I koniec tego spotkania, zwycięstwo ekipy K P R Gminy Kobierzyce w szóstej serii P G N I G Superligi Kobiet nad Startem Elbląg.
Zatem trzydzieści dwa dwadzieścia pięć wygrywają gospodynie. Nie było w tej serii gier zaciętej rywalizacji.